Ściśle chcę powiedzieć, że dużą przyjemność sprawili naszym uczestnikom i nam wszystkim nowo przybyli dygnitarze na naszą konferencję. Myślę tutaj o doktorze Tadeuszu Samborskim z Departamentu Kultury, Promocji i Turystyki Urzędu Miasta. Myślę o Tomaszu Osłonku z Departamentu Nadzoru Właścicielskiego i Inwestycji. Myślę o Leszku Marku Krześniaku, naszym przyjacielu. I jeszcze popatrzę głęboko w oczy dyrektorowi Adamowi Wiśniewskiemu, czy nie zmieniono przypadkiem scenariusza, bo chcę powiedzieć, że po koncercie, na który Państwa zaprosimy, z powrotem zaprosimy Państwa tutaj na salę na drobną lampkę wina. Dobrze mówię? No, tak było w scenariuszu. To potwierdzimy, tak? Tak jest. Dzięki za podpowiedź. Przewodniczący naszej Rady Muzealnej, jednocześnie prezes Fundacji Willa Polonia, dr Jan Sęk.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, postaram się mówić bardzo krótko. Dzień jest wyczerpujący, długi, a program rzeczywiście przebogaty. Cieszę się, że dyrekcja Muzeum Niepodległości tak pięknie skomponowała to zwieńczenie tej wielkiej sesji poświęconej rewitalizacji Cytadeli. Bo cóż może być piękniejszego, jak to, na rzecz czego pracujemy. Wiadomo, Cytadela, stamtąd wyruszali więźniowie, stamtąd wyruszał malarz. Tak się składa, że przecież w tym miejscowości, którą tutaj widzimy, do dzisiaj żyją Polacy, jest tam bardzo silne środowisko polonijne. Druga strona medalu dzisiejszej wielkiej i znaczącej sesji podsumowującej tak wielki dorobek w zakresie rewitalizacji. Myślę, że to zasługuje na duży szacunek tak dla departamentów Urzędu Marszałkowskiego, samych marszałków, jak i pana dyrektora muzeum i jego zastępców, ponieważ to rzecz praktycznie prekursorska, że dostaje się tak duże pieniądze na rewitalizację czegoś, co jakoś ciągle dla wszystkich decydentów było drugoplanowe. I ta druga strona medalu dzisiejszej sesji to nawiązuje do środków, które ta zasłużona placówka kultury otrzymała od Unii Europejskiej.
Ta wystawa miniaturowa, proszę Państwa, to wystawa obrazująca Sybillę nowej Solidarności. Mowa tu jest o nie naszej Solidarności, ale o Solidarności Europejskiej. Tam najwyżej, największa z tych rzeźb to stoi Sybilla Heroica. Jest to swoistego rodzaju, proszę Państwa, nawiązanie do najdłużej trwającego mitu i największej tradycji w dziejach Europy, jaką było przepowiadanie przez wróżbiarki, futurologów, naukowców przyszłości. Czerpano z przeszłości, by przepowiadać przyszłość. Tak jak i tutaj. Z jednej strony mamy przeszłość w postaci Cytadeli, z drugiej przyszłość. Ta rewitalizacja nie byłaby możliwa bez Unii Europejskiej. I tutaj jest pokazane coś, co w takiej pigułce, co symbolizuje nasze relacje i powinno symbolizować nasze relacje z Unią. Sybilla Heroica, proszę Państwa, z tym podpisem 1939, 1989 pokazuje ten heroiczny wysiłek II wojny światowej, a później tego siermiężnego podziału Europy na wschód i zachód. To wydawał się podział trwały. Stąd tej Sybilli Heroice towarzyszy Sybilla Polonia tam wyżej i Sybilla Europa. <clears throat> Ten mit był kiedyś tak wielki, że trwał przez kilka wieków i jeszcze Senat Rzymski w IV wieku naszej ery radził się i zasięgał opinii tych słynnych wieszczek i prorokiń, które tak były modne. Ich było 10. Tutaj jest ich mniej. Myślę, że współczesnej Europie nie potrzeba już tych wróżb, katastroficznych rad, przeinaczeń, tylko Europa musi się rozwijać takimi rzeczami, jak tutaj dzisiaj mamy do czynienia w Muzeum Niepodległości w postaci rewitalizacji 10 pawilonu, 11 pawilonu, Bramy Bielańskiej i nowego wymiaru, to wszystko nabiera nowego wymiaru. I tak jak widzimy, że tej Sybilli Heroice towarzyszy Sybilla Polonia i Sybilla Europa i czas oczekiwania na nowe wyzwanie Europy. Ono zaczęło się tam, kiedy widzimy tę pierwszą sylwetkę po mojej lewej stronie, to jest Sybilla Roma z tymi słynnymi zapisami traktatu rzymskiego z 1958 roku. Ona trzyma je w ręce. W środku stoi Sybilla Krakowa. Można by powątpiewać, czy słusznie jest wstawiona tutaj w taki wymiar Proeuropejski, pro-Polonia, można by powiedzieć, naszego wkładu Sybilla Cracovia. Tak, proszę Państwa, gdyby nie Karol Wojtyła, który długo marzył już jako metropolita krakowski o dowartościowaniu Europy słowiańskimi płucami. Widział Europę i wschodu, i zachodu i mówił, że musi być zjednoczona, by była szczęśliwa i w pełni mogła się rozwijać. Nie byłoby roku 1989 zaznaczonego w tej tragicznej Sybille Eroica z tym przetrąconym skrzydłem, gdyby nie Jan Paweł II na stolicy Piotrowej. Tę kameralną grupę rzeźb zamyka Sybilla Bruksela. Sprawa jest jasna, bez względu czy ktoś będzie się dopatrywał w tych gwiazdach tego koła, które trzyma Sybilla, ta Sybilla znaków masońskich, czy się będzie dopatrywał gwiazd z księgi bodajże Rodzaju ze Starego Testamentu, na jedno wychodzi. To jest, proszę Państwa, pigułka relacji Polski do Unii Europejskiej przedstawiona na zamówienie Fundacji Villa Polonia przez znanego i uznanego w Polsce i Europie rzeźbiarza krakowskiego Wiesława Domańskiego. On tutaj dzisiaj był, pomógł nam skomponować, jak to powinno stać. Niestety <clears throat> Kraków ma tę siłę magiczną i rozkład jazdy pociągów jest taki, że go w tej chwili z nami nie ma. Jest tylko główka. Gdyby ktoś chciał więcej przeczytać o Sybillach, oczywiście może przeczytać o nich, o tych starych słowniku, chociażby bodajże Kopalińskiego, w tych materiałach, które przygotowaliśmy tutaj z okazji sesji. Myślę, że ta refleksja, którą zobaczyła grupa osób interesujących się tematyką europejską, wystawa była w części razem z Miedziowietami ze średniowiecza prezentowana w 2007 roku w Brukseli, rok później w Krakowie. Dzisiaj z okazji tego wielkiego wydarzenia, jakim jest rewitalizacja zabytków Cytadeli Warszawskiej, prezentowana jest w całym wymiarze z tym przesłaniem Sybilli Eroiki w Muzeum Niepodległości w Warszawie. Myślę, że to wszystko w takim matematycznym skrócie, w matematycznej pigułce i myślę jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy pomyśleli o tym, by zestawić tę przeszłość z tą przyszłością, która wspiera nasz rozwój. Dziękuję ślicznie za uwagę.